Wieść niesie o królu szczęśliwy i mądry władco, że gdy pierwszy starzec usłyszał płacz cielęcia, serce mu zmiękło i rzekł do pastucha: Zostaw to cielę wśród stada. Zadziwiła dżina ta niezwykła opowieść, a właściciel gazeli mówił dalej: O władco dżinów, kiedy to się działo, moja stryjeczna siostra, ta oto gazela, patrzyła, nie zdradzając tajemnicy, i rzekła: Zabij to cielę, ono jest tłuste. Nie miałem jednak odwagi zabić go. Kazałem więc pastuchowi zabrać cielaka, a on złapał zwierzę i odszedł z nim. Nazajutrz siedziałem sobie właśnie, gdy podszedł do mnie pastuch i rzekł: Panie mój, przynoszę ci radosną wieść i należy mi się za to nagroda. Rzekłem: dobrze. A pasterz zaczął mówić: Kupcze, ja mam córkę, a ta w dzieciństwie nauczyła się czarów od pewnej staruszki, która u nas przebywała. Wczoraj, kiedy dałeś mi to cielę, zaprowadziłem je do córki, a ona spojrzała na mnie i ukrywszy twarz w dłoniach zapłakała. Ale potem roześmiała się i rzekła: Ojcze, czyż tak mało dla ciebie znaczę, że przyprowadziłeś mi obcego mężczyznę do domu? Spytałem: Gdzież tu jest jakiś mężczyzna? Dlaczego płakałaś, a potem śmiałaś się? Odpowiedziała: To cielę, które stoi obok ciebie, jest synem naszego pana, kupca. Panicz jest tylko zaczarowany, a sprawiła to żona jego ojca. Zaczarowała syna i jego matkę. To właśnie było przyczyną mojego śmiechu. Płakałam zaś z powodu matki panicza. Kupiec zabił ją bowiem. Bardzo mnie to zadziwiło i gdy tylko się upewniłem, że nastał ranek, przybyłem do ciebie, aby cię powiadomić. Gdy usłyszałem o dżinie słowa mego pastucha, poszedłem z nim razem do jego domu, pijany nie od wina, lecz z wielkiej radości, która mnie ogarnęła. Córka pasterza powitała mnie i ucałowała moją rękę, a cielę podbiegło i ułasiło się do mnie. Rzekłem córce pasterza: Czy to, czego się dowiedziałem o tym cielęciu, jest prawdą? Odpowiedziała: Tak, mój panie, naprawdę to jest twój syn, pociecha twojego serca. Rzekłem do niej: Dziewczyno, jeśli zdejmiesz z niego czary, otrzymasz na własność bydło, którym opiekuje się twój ojciec i cały mój dobytek. Dziewczyna uśmiechnęła się i odparła: Nie pragnę majątku, a uczynię tak, jak chcesz, jeśli spełnisz moje dwa warunki. Pierwszy warunek, bym została poślubiona twemu synowi, a drugi, że wolno mi będzie zaczarować i ujarzmić tę, która rzuciła zaklęcia na panicza, w przeciwnym bowiem razie nie będę bezpieczna od jej podstępu. Gdy usłyszałem o dżinie słowa tej dziewczyny, rzekłem: Poza tym, czego żądasz, otrzymasz jeszcze cały majątek, którym zarządza twój ojciec. Co zaś do mojej stryjecznej siostry, to jej krew słusznie ci się należy. Wysłuchawszy moich słów, córka pasterza wzięła kubek, napełniła go wodą i wypowiedziała jakieś zaklęcie, po czym spryskała tą wodą cielę, mówiąc: Jeśli Allah stworzył ciebie cielęciem, to pozostań w tej postaci i nie zmieniaj się. Jeśli zaś zostałeś zaczarowany, to z pomocą Allaha Najwyższego wróć do swojej pierwotnej postaci. I oto dreszcz przeszedł cielę, a zaraz potem przybrało ono ludzką postać. Rzuciłem się do niego i przemówiłem: Zaklinam cię na Allaha, opowiedz mi wszystko, co tobie i twej matce uczyniła moja stryjeczna siostra. Syn opowiedział mi wszystko, co się im obojgu przytrafiło, a ja, wysłuchawszy, rzekłem: Synu, oto Allah zesłał ci tę, która cię uratowała i przywróciła twoje prawa. Później o dżinie ożeniłem syna mego z córką pasterza, po czym ona przemieniła moją stryjeczną siostrę w tę oto gazelę. Skoro przybyłem tutaj, zobaczyłem tych ludzi i spytałem, co im się przytrafiło. Opowiedzieli mi przygodę owego kupca. Usiadłem więc, by zobaczyć, co będzie dalej. Taka oto jest moja opowieść. Rzekł dżin: Zadziwiająca to opowieść. Daruję ci trzecią część krwi tego kupca.
Po czym wystąpił drugi starzec, właściciel dwóch psów, i tak oto rzekł do dżina: Jeśli opowiem ci moją przygodę z tymi psami, a ona wyda ci się równie zadziwiająca, czy zechcesz podarować mi trzecią część krwi tego chłopca? Odpowiedział dżin: Tak. Wtedy starzec zaczął opowiadać. Opowiadanie drugiego starca. Wiedz, o władco królów dżinów, że te psy to moi dwaj bracia, a ja jestem trzecim z nich. Ojciec nasz umarł, zostawiając nam 3000 denarów. Ja otworzyłem wtedy sklep, w którym sprzedawałem i kupowałem. Jeden z moich braci udał się w podróż z towarami i przebywał z dala od nas wraz ze swymi karawanami przez cały rok. Po upływie tego czasu brat wrócił, ale bez niczego. Rzekłem wtedy do niego: Czyż nie namawiałem cię, abyś poniechał podróży? On zaś odparł: Mój bracie, Allah Najwyższy i Najpotężniejszy sprawił, że tak się stało. Nie ma więc żadnej potrzeby mówić. Niczego się nie dorobiłeś. Zabrałem go zatem i udałem się z nim do sklepu. Potem zaprowadziłem go do łaźni, ubrałem w jedną z moich wspaniałych szat i zasiedliśmy do wspólnego posiłku. Bracie mój, rzekłem do niego, obliczę całoroczny dochód z mojego sklepu i z wyjątkiem mego wkładu podzielę majątek między nas obu. To rzekłszy, obliczyłem dochód ze sklepu i stwierdziłem, że wynosi on 2000 denarów. Sławiłem więc Allaha Najwyższego i cieszyłem się ogromnie. Podzieliłem zysk między siebie i brata na dwie równe części. Przez parę dni byliśmy razem. Potem bracia znowu chcieli wyruszyć w podróż i pragnęli, abym pojechał z nimi. Nie zgodziłem się jednak, mówiąc: czy zarobiliście podczas podróży waszej coś, ażebym i ja miał z tego zysk? Rzucali na mnie obelgi, ale nie usłuchałem ich. Pozostaliśmy więc w naszych sklepach, sprzedając i kupując cały rok, po czym bracia znowu zachęcili mnie do podróży.
Nie zgodziłem się jednak i dopiero po upływie pełnych 6 lat zezwoliłem im na odbycie podróży. Rzekłem do nich: bracia, obliczmy nasz majątek. I obliczyliśmy, że wartość naszego majątku wynosi 6000 denarów. Rzekłem tedy: zakopmy połowę do ziemi. Niech nam będzie pomocą, gdybyśmy ponieśli jakieś straty. Wtedy każdy z nas będzie mógł wziąć z tego 1000 denarów, by za ich pomocą uprawiać handel. Odpowiedzieli: twoja rada jest doskonała. Wziąłem więc pieniądze, podzieliłem je na połowę i zakopałem 3000 denarów. Z pozostałych zaś 3000 wręczyłem każdemu z braci 1000 denarów. Potem przygotowaliśmy towary, wynajęliśmy statek i załadowaliśmy nasz dobytek. Podróżowaliśmy tak cały miesiąc, aż dotarliśmy do pewnego miasta. Sprzedaliśmy tam nasze towary i na każdym denarze zarobiliśmy 10. I już mieliśmy wyruszyć w drogę powrotną, gdy nad brzegiem morza spotkaliśmy dziewczynę o podartym odzieniu. Ucałowała ona moją rękę i rzekła: o mój panie, czy jesteś skłonny do miłosierdzia i dobroci? Odwdzięczę ci się za to. Powiedziałem: tak, doznasz ode mnie miłosierdzia i dobroci, nawet jeśli nie okażesz mi wdzięczności. Rzekła: panie mój, weź mnie za żonę i zabierz mnie do swojego kraju. Powierzam się twojej opiece. Bądź dla mnie łaskawy, gdyż należy okazywać mi dobroć i litość, a ja ci to wynagrodzę. Niech cię nie zmyli stan, w jakim mnie widzisz. Gdy usłyszałem jej słowa, serce moje zlitowało się nad nią, taka bowiem była wola Allaha Najwyższego i Najpotężniejszego. Zabrałem ją więc i przyodziałem. Rozłożyłem dla niej na statku piękne posłanie i zbliżywszy się, usługiwałem jej. Potem ruszyliśmy w drogę, a moje serce pokochało dziewczynę wielką miłością do tego stopnia, że ani w nocy, ani w dzień nie oddalałem się od niej. Zaniedbałem z jej powodu braci, a ich trawiła zazdrość i patrzyli zawistnie na moje bogactwa i wielką ilość towarów. Ich oczy pożądliwie spoglądały na ten cały majątek.
Postanowili zabić mnie i zagarnąć moje mienie. Mówili sobie: zabijmy naszego brata, wtedy nam dostanie się cały jego majątek. A szejtan zachwalał im ten czyn. Przyszli więc, gdy spałem u boku mojej żony. Podnieśli nas razem i rzucili w morze. Moja żona obudziła się wtedy i otrząsnąwszy się, przybrała postać dżina. Wzięła mnie zaraz na ręce i przeniosła na pewną wyspę, a potem oddaliła się na jakiś czas. Nad ranem wróciła do mnie i przemówiła: ja jestem twoją żoną i z pomocą Allaha Najwyższego przeniosłam cię w to miejsce i ocaliłam przed śmiercią. Wiedz, że jestem dżinniją i gdy cię zobaczyłam, w sercu moim zrodziła się, za przyczyną Allaha, miłość do ciebie. Wyznaję wiarę w Allaha i jego proroka, niech go Bóg błogosławi i da mu zbawienie, i przyszłam do ciebie w takiej postaci, w jakiej mnie widziałeś. Pojąłeś mnie za żonę, a ja wybawiłam cię od utonięcia. Zagniewałam się jednak na twoich braci i muszę ich zabić. Kiedy usłyszałem te słowa, byłem zdumiony. Podziękowałem jej za to, co uczyniła i rzekłem: co się tyczy zgładzenia moich braci, to tego nie chcę. Później opowiedziałem żonie od początku do końca, co mi się przytrafiło z moimi braćmi. Skoro usłyszała moją odpowieść, rzekła: jeszcze tej nocy polecę tam, zatopię statek i zgładzę ich. Powiedziałem: na Allaha, który jest nad tobą, nie rób tego, gdyż mówi przysłowie: czyń dobrze temu, kto dopuścił się złego postępku. Wystarczy już tego zła, którego on jest przyczyną. Oni przecież są mimo wszystko moimi braćmi. Odpowiedziała jednak: muszę ich zabić. Błagałem ją jeszcze o litość, ale ona uniosła mnie, poleciała i opuściła mnie na dach mojego domu. Otwarłem więc bramę i wydobyłem pieniądze, które przedtem ukryłem pod ziemią. Gdy już przywitałem się z ludźmi, zakupiłem towary i otworzyłem sklep. A skoro zapadł zmrok, wszedłem do mojego domu i ujrzałem tam uwiązane dwa psy.
Gdy mnie one zobaczyły, podbiegły skomląc i ocierały się o mnie, a ja o niczym nie wiedziałem, dopóki nie zjawiła się moja żona. Wskazując na psy, rzekła: To są twoi bracia. Spytałem: Kto im to uczynił? Odpowiedziała: Zabrałam ich do mojej siostry, a ona uczyniła to i nie zostaną uwolnieni przed upływem 10 lat. A teraz właśnie minęło 10 lat, jak są w tej postaci. Wyruszyłem więc w drogę do żony, by ich uwolniła. A po drodze zobaczyłem tego kupca i dowiedziałem się, co go spotkało. Postanowiłem zaczekać i przekonać się, co też będzie mnie między wami. I to jest moja opowieść. Odezwał się wówczas dżin. Niezwykła jest to opowieść i daruję ci trzecią część krwi tego kupca za jego przewinienie. Tymczasem postąpił do przodu trzeci starzec, właściciel muła, i tak przemówił do dżina. Opowiem ci przygodę jeszcze dziwniejszą niż tamte dwie, o ile podarujesz mi resztę krwi i winy kupca. Dżin odparł: Dobrze. A starzec rozpoczął swoje opowiadanie. Opowiadanie trzeciego starca. O sułtanie i naczelniku dżinów, ten oto muł był kiedyś moją żoną. Pewnego razu wybrałem się w podróż i przez cały rok przebywałem z dala od niej. Potem moja podróż dobiegła końca i powróciłem do żony nocą, a wtedy zobaczyłem czarnego niewolnika leżącego z nią w posłaniu. Rozmawiali ze sobą, zalecali się do siebie, śmiali się, całowali i żartowali. Gdy tylko żona mnie ujrzała, wstała pośpiesznie i zbliżyła się do mnie, niosąc dzbanek z wodą. Wypowiedziała nad nim jakieś słowa i pokropiwszy mnie, rzekła: Wyjdź z tej postaci i wejdź w postać psa. Natychmiast przemieniłem się w psa, a ona wypędziła mnie z domu. Wyszedłem więc z bramy i biegłem tak długo, aż znalazłem się przed sklepem rzeźnika. Podszedłem i zacząłem ogryzać kości, a gdy właściciel sklepu zauważył to, chwycił mnie i wszedł wraz ze mną do swego domu. Gdy zaś ujrzała mnie córka rzeźnika, zasłoniła twarz przede mną i rzekła: Dlaczego sprowadzasz nam tu mężczyznę i wchodzisz do nas z nim razem?
Gdzież tu jest jakiś mężczyzna? Zapytał rzeźnik. Dziewczyna odpowiedziała: Ten oto pies jest mężczyzną, którego zaczarowała żona, lecz ja potrafię zdjąć z niego czary. Skoro ojciec usłyszał te słowa, rzekł: O moja córko, zaklinam cię na Allaha, uwolnij go. Dziewczyna wzięła dzbanek z wodą, wypowiedziała nad nim jakieś zaklęcia i pokropiła mnie odrobiną wody, mówiąc: Wyjdź z tej postaci i przybierz swoją postać pierwotną. A ja wróciłem do swojej ludzkiej postaci, ucałowałem rękę córki rzeźnika i odezwałem się do niej. Pragnę, abyś zaczarowała moją żonę tak samo, jak ona zaczarowała mnie. Dała mi wtedy trochę tej wody i powiedziała: Gdy zobaczysz, że żona śpi, skrop ją tą wodą, a wtedy przyjmie ona taką postać, jaką zechcesz. Gdy więc zauważyłem, że moja żona śpi, skropiłem ją wodą, mówiąc: Przejdź z tej postaci w postać muła. A ona natychmiast przemieniła się w muła. Jest to ten właśnie, którego widzisz swoimi oczyma, o sułtanie i naczelniku królów dżinów. Potem starzec zwrócił się do żony zaklętej w muła i zapytał: Czy to prawda? A muł skinął głową na znak, że to prawda. Gdy starzec skończył swoją opowieść, dżin aż zadrżał z radości i podarował mu trzecią część krwi kupca. Tu zaskoczył Szeherezadę poranek i przerwała dozwoloną jej opowieść. I rzekła do niej siostra: O siostro moja, jakże piękna i miła jest twoja opowieść. Ileż w niej rozkoszy i słodyczy. Szeherezada odparła: Daleko jej do tego, co wam opowiem następnej nocy, jeśli będę żyła i król mnie oszczędzi. A król powiedział sobie: Na Allaha, nie zgładzę jej, dopóki nie usłyszę dalszej części jej opowiadania. Jest ono bowiem zadziwiające. I resztę nocy spędzili w swoich objęciach aż do rana. Po czym król udał się do sali tronowej i wszedł do niego wezyr i wojsko i zaczęło się posiedzenie dywanu. Król wydawał wyroki i rozkazy, zwalniał z urzędów, ustanawiał i zasięgał rady, aż do schyłku dnia. Wtedy skończyło się posiedzenie dywanu, a król Szachiriar wszedł do swego pałacu.
A skoro nastała noc trzecia, Dunjazada rzekła do Szeherezady: O moja siostro, doprowadź do końca twoje opowiadanie. Szeherezada odparła: Bardzo chętnie, i podjęła swoją opowieść. Wieść niesie, o królu szczęśliwy, że gdy trzeci starzec opowiedział dżinowi najdziwniejszą z opowieści, zdumienie dżina było tak wielkie, że aż zadrżał z radości i rzekł: Daruję ci resztę jego winy, po czym oddał kupca trzem starcom. A kupiec podszedł do starców i podziękował im, oni zaś cieszyli się z powodu jego ocalenia. Potem każdy z nich wrócił do swojego kraju. Lecz ta opowieść nie jest jeszcze tak zdumiewająca, jak opowieść o rybaku. Zapytał wówczas król: A jaka jest opowieść o rybaku? A Szeherezada opowiedziała.